Klub Sportowy Talent i Centrum Odkrywania Młodych Talentów dwa tysiące dwanaście postanowiły połączyć siły i stworzyć zupełnie nowy klub.
Zarówno Centrum Odkrywania Młodych Talentów, jak i K S Talent nadal będą funkcjonowały jako kluby szkolące dzieci od czwartego, piątego roku życia do mniej więcej jedenastego, a od tego dwunastego roku życia uznaliśmy, że byłoby fajnie, żebyśmy wspólnie razem w pewien sposób połączyli swoje siły i, e, i stworzymy nowy klub od, od podstaw. On będzie się nazywał Eskadra i w tym klubie będziemy pracowali z chłopcami i dziewczynkami mniej więcej od dwunastego roku życia, czyli od takiego czasu, w którym dzieci już zaczynają grać w ligach, rywalizują gdzieś na poziomie dolnośląskim i, e, no i to można powiedzieć, że od tego momentu zaczyna się dla części przygoda z profesjonalną piłką, a dla części kończy się przygoda z takim graniem rekreacyjnym.
Oceniliśmy z przedstawicielami Centrum Odkrywania Młodych Talentów, że wspólne działania, wspólne, wspólne cele sportowe będą korzystnie wpływać na rozwój, rozwój chłopców, chłopców, rozwój naszych zawodników.
C O M T dwa tysiące dwanaście i K S Talent dalej będą działać jak działały i szkolić najmłodsze dzieci na poziomie podstawowym. Starszymi dziećmi i rozgrywkami ligowymi zajmą się wspólnie jako Eskadra.
Oceniamy także, że to będzie naprawdę duża siła. Pierwszy powód, tak jak mówimy, rywalizacja na zajęciach. Mamy tak dużo tych chłopców, że no, przypadkowo nikt nie znajdzie się na boisku i naprawdę będzie musiał mocno zapracować na to, żeby, żeby, żeby zagrać w meczu mistrzowskim.
To jest szansa na zwiększenie potencjału ludzi, którzy przy tym pracują. Natomiast dzieciaki oczywiście to jest połączenie na ten moment dwóch zespołów, ale liczymy na to, że, że jeszcze z innych klubów dzieci będą chciały grać z, z bliskich okolic, ale też i dalszych, bo nie, nie, jakby nie koncentrujemy się tylko i wyłącznie na Bolesławiec i okolice, ale nie wiem, Lwówek, Lubań. Jak będą chętne dzieciaki do grania w fajnym klubie, to, to zapraszamy.
Eskadra ma szansę stanowić bardzo silny zespół. Klub zagrał już pierwsze mecze.
Zagraliśmy w pierwszym turnieju halowym. Traktujemy ten mecz dzisiejszy jako takie oficjalne rozpoczęcie rozgrywek ligowych pod sztandarami Eskadry. Tak już dzisiaj do tego podchodzimy, ale rzeczywiście formalnie to do końca sezonu w ligach dolnośląskich będzie występował COMT, bo tak musi być i tak wynika jakby ze zgłoszenia do sezonu. Natomiast od nowego sezonu będzie to już pod nazwą Eskadra, choć na naszej stronie czy na naszych stronach to już dzisiaj będzie Eskadra i jak będziemy się zwracali do naszych przeciwników, to będziemy ich prosili, żeby w swoich jakby relacjach wymieniali, że już grają z zespołem Eskadry.
Zarówno C O M T dwa tysiące dwanaście, K S Talent, jak i Eskadra zapraszają dzieci i młodzież w swoje szeregi. Nabór prowadzą przez cały rok. Wszystkie informacje na stronie comt dwa tysiące dwanaście kropka org oraz k s talent kropka p l.